My zawsze wiemy, gdzie dojechać. Żmije są, panie, zaskrońce. A tu się z nimi zaprzyjaźnią piękne pstrążki. Dobra, dawaj jeszcze, daj jeszcze, dołóż tu porcję.
Kiełbia wrzucę.
Kiełbia wrzuć. Kiełbia mamy gratis. Jędrek go przewiózł pięć kilometrów w dół rzeki. Ale żmije, panie. Pa chyba odbywają jakiś tarło. Ty chyba się tro. No? Nie, nie wiem.
Trą się, trą.
Przecież buty umyć, bo żona do domu nie wpuści o trzeciej nad ranem. Jak zażartuję, że przyszedłem dopiero po gitarę, to chyba się wkurzy, nie? Ciasno tam jest?
No, to jest taka cicho. No.
To dobrze. Ty nie puszczaj ich tutaj, bo tu, tu jakieś bobrowa... Nie, przejście jest. Te frajery. Lecę, lecę, lecę. Wow, wrąbałem się. Czeku, te bobry żyć nie dają. Zobacz, co tu jest. Trzeba to to odkorkować im. Dawaj je tutaj poniżej tego. Jest przepływ bokiem. Co za gówno. Nie ma tutaj budowania tam bez pozwolenia.
To nie wal teraz.
Ha?
Puszczać trochę.
A przyjdzie parę deszczy i będzie... Nie ma tutaj budowania bez pozwolenia, frajerstwo. Nie ma tu. Wstawać, bobry! Tu musi być drożność kanału. Za trzy dni tu przyjadę i sprawdzę, czy jest porządek. Ty, no ale jak te minogi tędy przeszły, nie? Jak minogi przeszły, to se dadzą radę. Co? Dokładnie, dobra. Może nie trzeba być nadgorliwym.
I co? Trochę im tu zabrudziłem niepotrzebnie.
Cztery mi zostały.
Dobra, no to git. Jesteście? Macie, puściliście wszystko czy jeszcze? Puściliście wszystkie? Ile wam zostało? No to puśćcie je tutaj. O, no. Pa, tu minogi są. Copulation. Musiałem tamkę bobrową skasować.
Ja też tam rozwaliłem jeden. Ty, tu jest jakiś kurwa staw ogródzony, kurwa. Pastuchem. Pastuchem i siatką.
Tak? Uważaj, dobra. Dziękujemy. Edycja lato dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Oferta jest już zamknięta.